Są historie, które dotykają duszy tak głęboko, że wydaje się, jakby napisała je sama ręka Boga. Historia Carlo Acutisa jest jedną z tych, które zatrzymują człowieka w miejscu, każą się zastanowić i zadać sobie pytanie, jak blisko jest prawdziwej duchowości. Carlo nie był świętym w tradycyjnym tego słowa znaczeniu, nie spędził życia w klasztorze, ani nie oddalił się od świata na długie lata duchowych rekolekcji. Nie. Ten młody chłopak zmarł w wieku zaledwie piętnastu lat, a jednak w tym krótkim czasie osiągnął coś, czego wielu nie potrafi przez całe życie. Stał się latarnią wiary dla milionów ludzi. Jego życie było żywym świadectwem Ewangelii, dowodem na to, że świętość nie zna wieku, a chrześcijaństwo potrafi jaśnieć nawet w epoce cyfrowej. Każda jego modlitwa, każdy gest miłości, każda chwila poświęcona studiom biblijnym czy nabożeństwu budowały dziedzictwo, które dziś inspiruje młodych chrześcijan na całym świecie. A kiedy myśli się o jego przedwczesnym odejściu, serce się ściska, bo wydaje się niesprawiedliwe, że ktoś tak pełen światła odchodzi tak szybko. Ale oto następuje zwrot, którego nikt się nie spodziewał. Śmierć Carlo nie była końcem jego historii, lecz początkiem czegoś o wiele większego. Jego matka, Antonia Salzano, przeżyła najgłębszy ból, jaki może dotknąć matkę, utratę dziecka. A jednak to, co wydarzyło się po tej tragedii, przeczy wszelkiej ludzkiej logice i przypomina, że Kościół od zawsze naucza o tajemnicach Bożej Opatrzności. Antonia nie tylko znalazła pocieszenie w swojej wierze, ale doświadczyła cudu tak niezwykłego, że odmienił jej rozumienie cierpienia. To nie jest jedno z tych świadectw wiary, które się słucha i zapomina. To takie, które każe człowiekowi zadać sobie pytanie, jak sam patrzy na swoje straty i ból. Historia tego, co Matka Boża uczyniła dla niej po śmierci Carlo, jest tak potężna, że nawet sceptycy zatrzymują się, by pomyśleć. A gdy poznaje się wszystkie szczegóły, gdy rozumie się chronologię wydarzeń, coś w człowieku zmienia się na zawsze. Przygotuj się więc na opowieść, która łączy ból i nadzieję, stratę i odrodzenie, śmierć i nowe życie. To nie tylko piękne kazanie ani emocjonalny hymn, to głęboka lekcja o tym, jak Bóg działa w naszym życiu nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone. Antonia Salzano przeszła przez najciemniejszą dolinę, ale to, co znalazła po drugiej stronie, było tak niezwykłe, że dziś poświęca swoje życie, by dzielić się tym z całym światem. Jej pobożność nie jest teoretyczna, a jej religia nie ogranicza się do niedziel. To wiara przeżyta naprawdę, wypróbowana w ogniu najgłębszego cierpienia. A kiedy usłyszysz, co Matka Boża jej obiecała, kiedy zrozumiesz pełne znaczenie tych dwojga dzieci, które przyszły później, pojmiesz, dlaczego ta historia obiegła świat. Bo w gruncie rzeczy każdy z nas potrzebuje wierzyć, że nasze straty mają sens, że nasze łzy nie płyną na próżno i że istnieje boski plan nawet wtedy, gdy go nie widzimy.
Cierpienie i wiara matki po śmierci Carlo. Wyobraź sobie na chwilę, że tracisz to, co najbardziej kochasz na tym świecie. Nie mówimy o rzeczach materialnych, które można zastąpić, lecz o sobie, która nadaje sens każdemu porankowi, każdej modlitwie przed snem, każdej chwili twojego życia. Tego właśnie doświadczyła Antonia Salzano, gdy Carlo odszedł z tego świata, mając zaledwie piętnaście lat. Ból matki, która traci dziecko, jest czymś, czego słowa nie są w stanie opisać. To pustka, która zdaje się pochłaniać całe światło, całą nadzieję, każdy powód, by dalej żyć. A jednak wydarzyło się coś, co przeczy ludzkiej logice. Pośród tego przytłaczającego cierpienia Antonia nie porzuciła swojej wiary. Wręcz przeciwnie, trzymała się jej siłą, która mogła pochodzić tylko z wysoka. Gdy wielu na jej miejscu obróciłoby się przeciwko Bogu, ona postanowiła ufać, wierzyć i pielęgnować płomień duchowości, którego nauczył ją sam Carlo. Bo wiesz co? Carlo nie był tylko jej synem, był też jej duchowym nauczycielem, inspiracją na drodze do świętości. Dni po śmierci Carlo były dla Antonii najciemniejszym okresem jej życia. Każdy kąt domu przypominał jej syna, komputer, przy którym tworzył wystawy o cudach eucharystycznych, jego książki biblijne, zdjęcia rodzinne, które teraz zdawały się należeć do innego życia. Ale zamiast pozwolić, by pochłonęła ją rozpacz, Antonia zrobiła to, czego Biblia uczy od wieków, modliła się bez ustanku. Nie były to puste, mechaniczne modlitwy, lecz głębokie rozmowy z Bogiem, szczere chwile adoracji, w których wylewała przed Stwórcą swoje złamane serce. Chodziła na nabożeństwa z łzami w oczach, ale z duszą gotową przyjąć boskie pocieszenie. Uczestniczyła w uwielbieniu, nawet gdy głos drżał jej od bólu. I co najpiękniejsze, nigdy nie przestała chodzić do kościoła, nigdy nie zrezygnowała z codziennego nabożeństwa, nigdy nie pozwoliła, by gorycz ugasiła jej więź z Jezusem Chrystusem. To nie był fanatyzm ani zaprzeczanie bólowi, to była autentyczna wiara, taka, która przekracza okoliczności i trzyma się wiecznych obietnic. To właśnie ta pewność, że Carlo nie zaginął, lecz dotarł do domu, trzymała Antonię przy życiu w tamtych niemożliwych dniach. Wiedziała z tą pewnością, jaką daje tylko Duch Święty, że jej syn jest w obecności Boga, ciesząc się życiem wiecznym, które chrześcijaństwo obiecuje tym, którzy żyją w świętości. I ta pewność nie była ułudą mającą przynieść ulgę, lecz owocem obserwacji, jak Carlo przeżywał każdy dzień z niezwykłą wiarą. Antonia pamiętała, jak jej syn wstawał wcześnie, by uczestniczyć w codziennej mszy, jak pomagał ubogim, nie oczekując niczego w zamian, jak całe jego życie było żywym kazaniem Ewangelii.
A więc, pośród swojego żalu, w sercu Antonii zaczęło rodzić się coś potężnego, zrozumienie, że Bóg nie był okrutny, zabierając Carlo tak młodo, lecz że pozwolił, by jego misja na ziemi dopełniła się w sposób doskonały. I choć ból wciąż towarzyszył jej każdego ranka, zaczęła w niej rosnąć niewytłumaczalna nadzieja, poczucie, że ta historia jeszcze się nie skończyła, że coś więcej miało dopiero nadejść. Obietnica i pocieszenie od Matki Bożej. Kiedy ludzki ból sięga najgłębszego dna, to właśnie wtedy boskość objawia się w sposób niezwykły. Antonia nie znalazła ukojenia w zwykłych modlitwach, ani w dobrze brzmiących słowach przyjaciół. Ona doświadczyła czegoś znacznie głębszego i bardziej osobistego, pocieszającej obecności Matki Bożej. I nie chodzi tu o coś abstrakcyjnego czy symbolicznego, ale o prawdziwe, namacalne doświadczenia, które odmieniły jej proces żałoby. Maryjna pobożność zawsze była dla Antonii ważna, ale po utracie Carlo ta relacja z Matką Boga nabrała zupełnie nowego wymiaru, głębokiego, intymnego. Jakby Maryja, jedyna matka, która również widziała śmierć swojego syna, rozumiała jej ból w sposób wyjątkowy i trwała przy niej w ciszy, podtrzymując ją, gdy ta nie miała już sił. Kościół katolicki naucza o wstawiennictwie świętych i Matki Bożej, ale Antonia doświadczyła tego na własnej skórze i to zmieniło wszystko. Jest pewien szczegół, którego nie można pominąć, bo ukazuje nadprzyrodzony wymiar tej historii. Carlo zmarł dwunastego października, w dzień Matki Bożej z Filaru, jednej z najbardziej czczonych maryjnych postaci w Kościele katolickim. Dla Antonii nie była to zwykła zbieżność, lecz bezpośredni znak z nieba. Jakby sama Maryja wybrała ten dzień, by przyjąć Carlo do wieczności, znacząc jego odejście pieczęcią macierzyńskiej opieki. Podczas najgłębszych modlitw Antonia zaczęła odczuwać pokój, którego nie potrafiła wytłumaczyć, wewnętrzną pewność, że Maryja nie tylko przyjęła jej syna, ale także ma wobec niej własne plany. Nie były to widowiskowe wizje ani spektakularne objawienia, lecz cichy, pewny głos przemawiający do serca, ten rodzaj duchowej komunikacji, którego doświadczali miliony wierzących w historii chrześcijaństwa. I w tych chwilach głębokiej wspólnoty coś w Antonii zaczęło się zmieniać. Ból nie zniknął, ale przekształcił się w coś, co miało sens i cel. Relacja Antonii z Maryją stała się jej kotwicą pośród burzy. Za każdym razem, gdy odmawiała różaniec, za każdym razem, gdy odwiedzała sanktuaria maryjne, czuła tę delikatną, pocieszającą obecność, jaką tylko matka potrafi dać. I tu jest coś niezwykłego. Biblia pokazuje nam, że Maryja była obecna w najważniejszych momentach historii zbawienia, od narodzin Chrystusa po jego śmierć na krzyżu.
Teraz, w sposób osobisty i intymny, była obecna również w najtrudniejszym momencie życia Antonii. Najsilniejsze świadectwa wiary nie zawsze mówią o cudach spektakularnych, lecz o tym, jak Bóg i Jego święci towarzyszą człowiekowi w codziennym bólu. Antonia nie otrzymała natychmiastowych odpowiedzi ani szczegółowych wyjaśnień, dlaczego jej syn musiał odejść tak młodo. Ale otrzymała coś o wiele cenniejszego, pewność, że nie jest sama, że istnieje większy plan, a Matka Boża przygotowuje dla niej coś, czego jeszcze nie była w stanie pojąć. Ta cicha obietnica, to uczucie, że zbliża się coś dobrego, utrzymywało ją przy życiu, gdy wszystko inne zdawało się rozpadać. Cud macierzyństwa po stracie. I oto dochodzimy do części historii, która sprawia, że nawet najbardziej sceptyczni zatrzymują się, by pomyśleć. Kilka lat po śmierci Carlo, gdy Antonia pogodziła się już z tym, że jej życie potoczy się innym torem, wydarzyło się coś, co przeczyło wszelkiej ludzkiej i medycznej logice, zaszła w ciążę. Ale nie z jednym dzieckiem, tylko z bliźniętami. Tak, dobrze słyszysz, z bliźniętami. By zrozumieć ogrom tego cudu, trzeba wiedzieć, że Antonia nie była już młodą kobietą, jeśli chodzi o płodność. Z biologicznego punktu widzenia szanse na ciążę były znikome, a na bliźnięta praktycznie żadne. Lekarze nie potrafili tego wytłumaczyć. Nauka milczała wobec tego, co się wydarzyło. Dla Antonii potwierdzenie tej ciąży było jak osobisty list z nieba, bezpośredni znak, że jej modlitwy zostały wysłuchane i że ta cicha obietnica, którą nosiła w sercu, miała się wreszcie spełnić. Wiara nie polega na wierzeniu w to, co widzimy, lecz w to, czego oczekujemy. Antonia ufała Bogu nawet wtedy, gdy wszystko wydawało się niemożliwe. Narodziny Michelle i Franceski były czymś znacznie więcej niż tylko przyjściem na świat dwojga dzieci w rodzinie Acutisów. Były widocznym znakiem, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają, że autentyczna duchowość przynosi owoce prawdziwe i namacalne. Wyobraź sobie tę scenę, Antonia, która płakała po utracie swojego jedynego dziecka, teraz trzyma w ramionach dwie nowe istoty, dwa niebiańskie dary, które przyszły jako odpowiedź na lata bólu i wiary. Nie była to zwykła rekompensata, jedno dziecko za dwa, lecz coś o wiele głębszego. To był znak, że Bóg potrafi odbudować to, co ból zniszczył, że potrafi wypełnić pustkę, która wydawała się niemożliwa do uleczania, że potrafi zamienić żałobę w taniec, a lament w pieśń chwały. Przyjście na świat tych bliźniąt nie wymazało pamięci o Carlo, ani nie zastąpiło jego obecności, ale pokazało, że historia nie skończyła się wraz z jego śmiercią.
A dla wszystkich, którzy śledzili historię Carlo Acutisa na całym świecie, to narodzenie było kolejnym potwierdzeniem, że w tej rodzinie naprawdę jest coś wyjątkowego, coś, co wykracza poza zwykłość. Symbolika związana z bliźniętami jest nie do przeoczenia. W Biblii liczby mają znaczenie, a dwójka oznacza świadectwo, potwierdzenie, pomnożenie błogosławieństw. Po utracie Carlo Antonia nie otrzymała tylko zastępczego dziecka, lecz podwójne błogosławieństwo, jakby Bóg chciał dać jej absolutnie jasny znak, że jego miłość do niej jest obfita i hojna. Michelle i Francesca przyszli jako widoczny znak, że pobożność Antonii nie poszła na marne, że jej wytrwałość w modlitwie poruszyła serce nieba, że jej wierność Kościołowi i Ewangelii została nagrodzona. Najpiękniejsze jest to, że ten cud nie był tylko dla niej. Był świadectwem publicznym, które dziś inspiruje miliony ludzi przeżywających podobne straty. Bo kiedy widzisz matkę, która straciła dziecko w wieku piętnastu lat, a potem, wbrew wszelkim szansom, otrzymuje dwójkę nowych dzieci, nie możesz się nie zastanawiać, co Bóg chce powiedzieć mojej własnej historii bólu. Jakie cuda przygotowuje w moim życiu, których jeszcze nie mogę dostrzec. Duchowy sens tego prezentu. Nie wszystko, co Bóg robi, ma natychmiastowy sens, ale z czasem elementy układanki zaczynają pasować w sposób, który zapiera dech w piersiach. Dla Antonii pierwsze miesiące i lata po śmierci Carlo były bolesną tajemnicą, pytaniem bez odpowiedzi, które krzyczało w jej sercu każdej nocy. Dlaczego? Dlaczego Bóg zabrał tak błyskotliwego, tak oddanego wierze młodego człowieka, pełnego potencjału, by czynić dobro w świecie? Ale kiedy Michelle i Francesca przyszli na świat, kiedy trzymała ich w ramionach i zobaczyła ich twarze po raz pierwszy, w jej duszy rozlało się głębokie objawienie. Nie była to racjonalna czy teologicznie złożona odpowiedź, lecz duchowe zrozumienie, które może pochodzić tylko z góry. Teraz rozumiała dlaczego. Drogi Boga nie są naszymi drogami, a Jego czasy nie są naszymi czasami, lecz zawsze są doskonałe. Przyjście bliźniąt nie było przypadkowym pocieszeniem ani boską rekompensatą. Było częścią większego planu, który rozpoczął się jeszcze przed śmiercią Carlo. Antonia zaczęła interpretować pojawienie się Michelle i Franceski jako bezpośredni znak z nieba, nieomylny znak miłości Boga i wstawiennictwa Matki Bożej. Dla niej nie było wątpliwości. Te dzieci były niebiańskim darem, namacalnym dowodem, że jej cierpienie nie poszło na marne i że w tym wszystkim był Boży cel. W swoich świadectwach wiary Antonia dzieli się absolutną pewnością, że czuje obecność Carlo stojącego za tym cudem.
Jakby jej syn z nieba wstawiał się za nią, błagał Boga i Matkę Bożą, by pocieszyli jego matkę w sposób szczególny i konkretny. Teologia katolicka naucza o komunii świętych, o tym, że ci, którzy są w obecności Boga, mogą się za nami wstawiać, a Antonia doświadcza tej rzeczywistości każdego dnia. To nie jest przesąd ani wyobraźnia, to głęboka duchowość człowieka, który doświadczył nadprzyrodzonego w sposób całkowicie przemieniający zrozumienie życia, śmierci i Bożej miłości. Zdanie „teraz rozumiem dlaczego” podsumowuje jedną z najpotężniejszych lekcji chrześcijaństwa. Cierpienie ma sens, gdy przeżywa się je z wiarą. Bóg nie powoduje bólu po to, by potem go zrekompensować, lecz bierze nawet nasze najgorsze tragedie i przemienia je w coś zbawiennego, coś, co ujawnia Jego chwałę i ogromną miłość. Antonia mogła wybrać gorycz, żal, odejście od religii i kościoła. Wiele osób tak postępuje w obliczu druzgocącej straty. Ale ona wybrała drogę zaufania, drogę nieustannej modlitwy, drogę codziennej pobożności, nawet gdy łzy uniemożliwiały jej czytanie słów Biblii. A Bóg uhonorował tę wiarę cudem, który wykracza poza biologiczne ramy. Dał jej nowy powód do życia, nową misję, nowe zrozumienie, że każde życie ma Boży cel, który objawia się w doskonałym czasie Boga. Michelle i Francesca nie są tylko jej dziećmi. Są żywym dowodem, że żaden akt wiary nie jest zmarnowany, że żadna łza wylana w modlitwie nie przepada, że zawsze jest nadzieja dla tych, którzy ufają Jezusowi Chrystusowi i Jego Najświętszej Matce. Rola wstawiennictwa Carlo. Jest coś głęboko pięknego w katolickiej nauce o wstawiennictwie świętych, a rodzina Acutisów doświadcza jej w sposób wykraczający poza teorię teologiczną. Dla Antonii Carlo nie przestał być częścią jej życia w chwili śmierci, po prostu zmienił sposób swojej obecności. Świadczy z absolutną pewnością, że czuje Carlo stale, że odczuwa jego przewodnictwo, ochronę, aktywne wstawiennictwo z nieba. Nie mówimy tu o duchach ani przerażających objawieniach, lecz o duchowej obecności, którą Biblia opisuje, mówiąc o obłoku świadków otaczających nas. Carlo, który za życia był młodym człowiekiem wyjątkowo oddanym wierze, kontynuuje swoją misję z wieczności, a jej pierwszą beneficjentką jest własna matka. Antonia opowiada konkretne epizody, w których czuła interwencję syna w krytycznych momentach, doświadczała odpowiedzi na modlitwy, wiedząc, że Carlo bezpośrednio wstawiał je przed tron Boga. Dla Antonii przyjście Michelle i Franceski jest najnamacalniejszym dowodem wstawiennictwa Carlo. Nie ma wątpliwości, że jej syn rozmawiał z Bogiem, przedstawił potrzeby matki Matce Bożej i prosił o pocieszenie dla rodziny, którą zostawił na ziemi. A niebo odpowiedziało w sposób przekraczający wszelkie ludzkie oczekiwania.
Wyobraź sobie to, młody święty, który z obecności Jezusa Chrystusa patrzy w dół i widzi cierpienie swojej matki i postanawia coś z tym zrobić, wykorzystując swoją nową, niebiańską pozycję do potężnego wstawiennictwa. To nie jest religijna fikcja, to rzeczywistość, w którą miliony katolików wierzą i której doświadczają każdego dnia. Studia biblijne pokazują, że wstawiennictwo jest fundamentalną zasadą chrześcijaństwa. Modlimy się za siebie nawzajem tutaj na ziemi, więc dlaczego ci, którzy są bliżej Boga w niebie, mieliby nie modlić się za nas? Carlo, z czystym sercem i niezachwianą miłością do rodziny, stał się potężnym mostem między niebem a ziemią dla Acutisów. Ale wstawiennictwo Carlo nie ogranicza się do jego własnej rodziny. Rozciąga się na tysiące, a może miliony ludzi na całym świecie, którzy doświadczyli cudów po zwróceniu się do niego z prośbą o pomoc. Antonia nieustannie otrzymuje świadectwa wiary od osób, które modliły się przez wstawiennictwo Carlo i otrzymały niezwykłe odpowiedzi, niewytłumaczalne uzdrowienia, głębokie nawrócenia, odbudowę rodzin, umocnienie w wierze, gdy wszystko wydawało się stracone. Każde z tych świadectw potwierdza to, czego Kościół uczy od zawsze. Święci nie są martwymi postaciami historycznymi, lecz żywymi przyjaciółmi w niebie, którzy nadal aktywnie wypełniają swoją misję prowadzenia dusz do Boga. Dla Antonii świadomość, że ból po utracie Carlo przemienił się w błogosławieństwo dla milionów, nadaje jej życie odnowiony cel. Rozumie teraz, że jej syn miał misję, której nie dało się wypełnić przez długie życie na ziemi. Musiał trafić do nieba młodo, by stać się szczególnie potężnym wstawiennikiem dla młodych chrześcijan tego pokolenia. To zrozumienie nie usuwa tęsknoty, ale nadaje sens cierpieniu i przemienia ból w misję. Kim są rodzeństwo Carlo Acutisa? Michelle i Francesca przyszli na świat otoczeni historią tak niezwykłą, że ich samo istnienie jest żywym świadectwem mocy modlitwy i wierności Boga. Ci bliźniacy nie są zwykłymi dziećmi w zwykłej rodzinie. Są częścią narracji, która zaczęła się od najgłębszego cierpienia i przekształciła w promienistą nadzieję. Od narodzin wychowywani są w domu, gdzie wiara nie jest opcjonalna ani powierzchowna, gdzie każdy dzień przeżywa się świadomością, że są niebiańskim darem, bezpośrednią odpowiedzią na łzy i modlitwy matki. Antonia wychowuje Michelle i Franceskę z taką samą pobożnością i miłością, z jaką wychowywała Carlo, dbając, by znali historię swojego starszego brata, rozumieli znaczenie duchowości i aktywnie uczestniczyli w życiu Kościoła. Dla tych dzieci posiadanie świętego brata w niebie jest tak naturalne, jak oddychanie. Jest częścią ich tożsamości, codzienności, sposobu rozumienia świata. Fascynujące jest, jak Antonia rozmawia z Michelle i Franceską o Carlo.
Nie jest to temat tabu ani coś, co pojawia się tylko przy wyjątkowych okazjach. Carlo jest stałą obecnością w rozmowach rodzinnych, w modlitwach przed posiłkami, chwilach rodzinnej adoracji. Bliźnięta dorastały, oglądając zdjęcia brata, poznając jego historię, ucząc się na jego przykładzie, odwiedzając miejsca, gdzie Carlo żył i czynił dobro. Dla nich Carlo nie jest odległą postacią ani abstrakcyjnym konceptem, lecz prawdziwym bratem, który po prostu mieszka w innym miejscu, w niebie. Antonia uczy ich, że mogą z nim rozmawiać, prosić o pomoc, włączać go w zabawy i marzenia. Ta naturalność, z jaką rodzina integruje rzeczywistość niebiańską z życiem ziemskim, jest potężnym przykładem, jak autentyczne chrześcijaństwo rozumie komunię świętych. Nie ma absolutnego rozdzielenia między tymi, którzy są na ziemi, a tymi, którzy są w niebie. Wszyscy jesteśmy częścią tej samej rodziny Bożej, a śmierć nie zrywa tych więzów, lecz je przemienia. Michel i Francesca są wychowywani zgodnie z tymi samymi wartościami, które charakteryzowały życie Carlo: miłość do Eucharystii, służba ubogim, odpowiedzialne korzystanie z technologii do głoszenia Ewangelii, aktywne uczestnictwo w liturgii i uwielbieniu, zaangażowanie w studia biblijne odpowiednie do ich wieku. Antonia nie chce, aby jej dzieci żyły w cieniu Carlo, przytłoczone niemożliwymi oczekiwaniami, by dorównać świętości brata. Chce raczej, by każde z nich rozwijało własną relację z Jezusem Chrystusem, własną drogę wiary, własne powołanie. Ale pragnie, by rozumiały, że pochodzą z rodziny, w której religia nie jest powierzchowna, w której wiara jest żywa i intensywna, gdzie podążanie za Chrystusem jest centrum wszystkiego. I w miarę jak dorastają, bliźnięta stopniowo pojmują cud, jaki reprezentuje ich istnienie. Są odpowiedzią Boga na ból, odbudową po stracie, żywym dowodem, że Matka Boża wypełnia swoje obietnice i że żadne cierpienie przeżyte z wiarą nie idzie na marne. Duchowe dziedzictwo rodziny Acutis. Rodzina Acutis stała się czymś znacznie większym niż prywatną rodziną praktykującą wiarę w ciszy. Przemienili się w świadectwo publiczne, światło świecące dla milionów ludzi na całym świecie, którzy szukają nadziei, potrzebują wierzyć, że Bóg wciąż działa cuda, chcą zobaczyć namacalny dowód, że chrześcijańska wiara nie jest bajką, lecz rzeczywistością, która przemienia życie. Antonia Salzano przyjęła misję, by historię Carlo nieść do każdego zakątka świata, przemawiając na konferencjach, uczestnicząc w programach ewangelizacyjnych, pisząc o swoim doświadczeniu, odwiedzając wspólnoty młodych chrześcijan, by inspirować ich do życia z taką samą radykalnością, jak jej syn.
Nie robi tego dla sławy ani uznania, lecz dlatego, że rozumie, iż jej ból, a potem radość, mają większy cel – pokazać światu, że Bóg jest realny, że Matka Boża wstawia się aktywnie, że święci nie są reliktem przeszłości, lecz żywymi przyjaciółmi w naszym życiu. Samo dziedzictwo Carlo jest imponujące. Przed śmiercią młody chłopak stworzył wirtualną wystawę o cudach eucharystycznych, która obiegła świat, prowadząc miliony ludzi do ponownego odkrycia rzeczywistej obecności Jezusa w Eucharystii. Wykorzystywał technologię nie dla pustej rozrywki ani dla zabawy w mediach społecznościowych, lecz jako narzędzie ewangelizacji. Ten innowacyjny i skuteczny sposób działania wyznaczył nowy standard w pojmowaniu apostolatu cyfrowego przez Kościół. A teraz, wraz z narodzinami Michelle i Franceski, dziedzictwo się rozszerza. Te dzieci reprezentują kontynuację rodzinnej misji, dowód, że Bóg działa nie tylko przez wyjątkowe jednostki, ale przez całe rodziny zaangażowane w Ewangelię. Kiedy Antonia opowiada całą historię, święte życie Carlo, jego przedwczesną śmierć, ból żałoby, pocieszenie Matki Bożej, cud bliźniąt, tworzy żywy kaznodziejski przekaz, silniejszy niż tysiąc słów z ambony. Związek między bólem, wiarą a misą w rodzinie Acutis stanowi wzór dla każdego wierzącego, który zmaga się z cierpieniem. Oni nie ukrywali swojego bólu ani nie udawali, że wszystko jest w porządku po śmierci Carlo. Antonia płakała, łamała się, odczuwała pustkę po utracie syna, ale nie utkwiła w cierpieniu. Przekształciła je w modlitwę, zaufanie, otwarcie na to, co Bóg chciałby uczynić później. A kiedy przyszła odbudowa w postaci Michelle i Franceski, nie zatrzymała tego jako prywatny skarb, lecz podzieliła się tym ze światem jako świadectwo Bożej wierności. Ta rodzina żyje tym, czego uczy Biblia: przekształcać próby w świadectwa, ból w cel, łzy w ziarna nadziei dla innych. W świecie pełnym beznadziei, rodzin rozbitych, ludzi, którzy utracili wiarę po osobistych tragediach, świadectwo Acutisów działa jak balsam leczniczy, zaproszenie do ponownego uwierzenia, dowód, że autentyczna religia ma moc przemiany nawet najgorszych okoliczności w okazję, by Bóg objawił swoją chwałę. Przesłanie dla innych rodzin. Jeśli jest coś, co świadectwo Antonii Salzano oferuje światu, to nadzieja dla tych, którzy stracili. Nie nadzieja powierzchowna, nie tani pocieszyciel typu wszystko dzieje się z jakiegoś powodu, lecz solidna nadzieja, sprawdzona w ogniu najintensywniejszego cierpienia, zweryfikowana przez konkretny i namacalny cud. Antonia przemawia prosto do serca rodziców, którzy pochowali swoje dzieci, którzy znają ten niewy ból przeżycia po kimś, kto powinien był przeżyć ich samych. Mówi z autorytetem rodzącym się z doświadczenia. Ja też przeszłam przez tę ciemną dolinę, ja też poczułam, że życie traci sens, ja też w milczeniu pytałam, dlaczego Bóg dopuścił coś tak bolesnego.
Ale mogę też powiedzieć, że jeśli trzymasz się wiary, jeśli podtrzymujesz płomień modlitwy, jeśli ufasz, że Bóg ma plan, nawet jeśli teraz go nie widzisz, odkryjesz, że On nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Świadectwo Antonii nie eliminuje bólu innych rodziców w żałobie, ale daje im coś bezcennego. Pewność, że ich historia się nie skończyła, że Bóg może napisać piękne rozdziały nawet po najciemniejszych stronach życia. Znaczenie zaufania Bożej Opatrzności jest centralnym przesłaniem, które rodzina Acutis przekazuje światu. Żyjemy w kulturze pragnącej całkowitej kontroli, natychmiastowych odpowiedzi, racjonalnych wyjaśnień wszystkiego. Ale chrześcijańska duchowość zaprasza do czegoś radykalnie innego, do puszczenia kontroli, zaufania mimo braku pełnego zrozumienia, wiary, że Bóg widzi cały obraz, podczas gdy my widzimy tylko fragment układanki. Antonia nie wiedziała, gdy Carlo umierał, że lata później otrzyma Michelle i Franceskę. Nie miała żadnych pisemnych gwarancji, nie otrzymała szczegółowej wizji przyszłości, nie mogła liczyć na ludzką pewność. Miała tylko wiarę, tę wiarę, którą Biblia definiuje jako pewność tego, czego się spodziewamy i przekonanie o tym, czego nie widzimy. I ta wiara wystarczyła. Jej przesłanie dla innych rodzin jest jasne i potężne. Nie porzucajcie swojej codziennej pobożności, gdy nadejdzie tragedia, nie przestawajcie uczęszczać na nabożeństwa, gdy ból będzie nie do zniesienia, nie rezygnujcie z modlitwy, gdy wydaje się, że Bóg nie słyszy. Bo to właśnie w tych chwilach największej ciemności rodzą się najcudowniejsze cuda. I oto prawda, którą Antonia głosi z absolutną pewnością, lekcja, której doświadczyła osobiście. Bóg nigdy niczego nie zabiera, bez